Witam. Dzisiaj sprawdzimy sobie gotowy komputer z Otto. Przyszedł w takim oto pudle, tylko zdjąłem taśmę. Tutaj mamy, też to już zobaczyłem, spis części. Można sobie zobaczyć, to będziecie wiedzieli, co jest w tym komputerze. Jak się da. Teraz sobie to go wyjmiemy. O! Nawet mamy coś, zobaczcie. To jest pudełko od płyty głównej MSI. Komputer jest oparty o procesor 10. generacji i7, ośmiordzeniowy. Dali kabelek sieciowy, papiery, papiery, płytka ze sterownikami, naklejka, pilot to prawdopodobnie do oświetlenia wentylatorów i tak dalej. Płytka być może do przymocowania jakiegoś dysku. Pełno śrubek, to dobrze świadczy, że to jest, bo czasami człowiek sobie chce dodać własne dyski lub coś takiego. Komputer ma 1-terabajtowy dysk SSD. Kartę graficzną 2060 Super GeForce, chyba tak. Tak mi się wydaje. Teraz się do niego spróbuję dobrać. Tak jest. Postawimy sobie na stół. O! I sobie otworzymy, obejrzymy. Na początek tak tylko w jakim stanie dotarł i w ogóle to jest przesyłka była przesłana DPD. Także zobaczymy, jak kurierzy sobie zrobimy tak. Ja tutaj będę wyciągał z tej strony. O! Udało się. Teraz zdejmiemy sobie te. To nawet nie jest styropian, tylko taka pianka. Tak jest. Teraz tak.
No. I co widzimy? Obudowa nie jest specjalnie wielka, jest za to dość szeroka. Tu mamy jeszcze folię i tak dalej. Tak mamy, widzicie, zasilacz postawiony. Tu jest płyta główna, karta graficzna. Nic tu więcej nie ma. Mamy plombę, jak widzicie, założoną. W związku z tym, że tu jest i siódemka z dopiskiem M, zdaje się nie F, przepraszam, już mi się mylą te literki F, czyli procesor jest bez karty graficznej, to oni zalepili, to nie jest plomba, tylko zalepili tutaj gniazdo, prawdopodobnie, żeby ktoś nie podłączał tutaj sobie monitora, tak myślę, bo oni raczej wiedzą, że ludzie to są dziwni i w ogóle. Karta graficzna ma tylko wyjścia HDMI i DisplayPort, nie ma żadnego DVI, jak widzicie. Tak to wygląda. Tu jest prawdopodobnie ten sterownik wentylatorów, do którego jest pilot. Tak myślę. Teraz tak. Ten boczek, no to jak widzicie, jest po prostu, no, zwyczajnie na ten. Bez niczego, są tylko otwory wentylacyjne. Tak chciałem, coś się nie mogę wysłowić. Są szybko śrubki, żeby go otworzyć. Przód wygląda tak. Mamy szkło. Tu mamy ciemne tło, żeby nie było widać. Tutaj są prawdopodobnie poukładane. Tam zasilacz, wiadomo, dyski i tak dalej. Z tej strony wygląda tak. Również cała tafla szkła. Jak widzicie, 6 wentylatorów, chłodzenie, karta graficzna. Wszystko jest. Góra wygląda tak. Mamy włącznik, 4 USB. Tu jakieś dwa przyciski, jak widzicie. I tego, no. Słuchawki i mikrofon. <laughs> I oczywiście dużo otworów wentylacyjnych. Tak to wygląda. Teraz co? Podłączymy? Nie. Najpierw go rozbierzemy i zobaczymy, jak wygląda w środku, poukładanie kabli i tak dalej. Także chwilkę, zaraz wracamy. Tu mamy pod panelem tylnym, jak widzicie, zasilacz to jest 600-watowy jakiś tam Be Quiet, nie najgorszy. Dysk twardy, tu miejsce na drugi SSD. Ewentualnie myślę sobie, że tu są dziurki, więc można jakieś jeszcze inne dyski poprzyczepiać do tego tutaj stelaża. To jest odkręcane tutaj, można sobie odkręcić, prawdopodobnie tam od tamtej strony można by jeszcze jakiś dysk przyczepić, bo jest dość sporo tu miejsca. Tak sobie myślę. Zasilacz tutaj, wszystkie kable są związane. Tu jeszcze mamy sterownik prawdopodobnie oświetlenia, do którego są podłączone te wszystkie wiatraki.
I teraz zobaczmy sobie to z tej strony, bez szybki. Wygląda to tak, mamy 6 wentylatorów RTX 2060 z 8 gigabajtami RAMu. Tutaj mamy położone tak o, w ten sposób złącza SATA i tutaj dwa tak zrobione. Dwa tak i resztę tak w ten sposób, żeby był dostęp do nich, mimo tego, że jest karta graficzna założona. No miejsca jest, jak widzicie, sporo w tej obudowie. Wszystko to wygląda takie, że trochę pustawe, nie? Jak widzicie. Ale to dobrze. Lepszy będzie przepływ prawdopodobnie powietrza. Z tego, co powinno być, to tu nie ma systemu operacyjnego. Dysk jest pusty albo nie. Zresztą zaraz go podłączymy i sprawdzimy. Na razie, jak widzicie, wygląda to tak. Jeszcze pokażę Wam samą szybę. W miarę delikatnie. O, ona ma tutaj, widzicie, na krawędziach takie przyciemnienia. I tutaj na śrubkach, tutaj się śrubki po prostu przykręca do panelu i szyba sobie jest. Delikatnie z nią. Także wygląda to ładnie. Jak się to wszystko sprawdzi, to może być, że to będzie mój komputer teraz. Taki główny. To też się, jak widzicie, na śrubki i też się ściąga. Tą tutaj płytkę pczołową. No, to teraz podłączymy, zobaczymy, co jest na dysku. A jak nic nie będzie, to będziemy instalować system i sprawdzimy, jak to działa, jak to wygląda podłączone do sieci, jak to się świeci, jak podłączone jest do sieci. <laughs> Wygląda to tak, słuchajcie. Jeszcze nie wiem dokładnie, bo te wiatraki się nie kręcą, więc one być może są ustawione na temperaturę. To sobie w BIOSie sprawdzę. Tutaj albo w ogóle te się kręcą. Dwa, a tych resztę nie. I teraz tak, pilot służy nam do regulacji tych wiatraków, 6 i tej listwy tutaj LEDowej na dole. Natomiast to z tyłu, co mówiłem, to nie jest czujnik, tylko po prostu kontroler wiatraka kulera. I tu mogę sobie na przykład, mam trzy przyciski, jednym sobie robię, widzicie, jasność ustawiam, drugim zmieniam kolory tego kulera, a trzecim mogę włączyć różnego rodzaju efekty. Miganie jednego koloru chyba. O, takie pulsowanie na przykład.
Tutaj przejście tęcza. No i różnego rodzaju efekty, jak to, co można tam z wiatraka kolorowego wycisnąć. Natomiast pilot jest do tego, jak już mówiłem, i tutaj mam również zmianę, jak widzicie, kolorów. Jaśniej, ciemniej, inne rzeczy. W ten sposób mogę, włączymy na auto, bo tutaj ma dość trochę więcej tych możliwości, jak widzicie. Możecie sobie popatrzeć, bo to jest w tej chwili samo będzie prezentowało po prostu swoje możliwości. Tak to wygląda. Mogę oczywiście wyłączyć to podświetlenie. Tu z tyłu jest również podłączone to przez, jak widzicie, kabelek z łączem USB. Więc jak mi się nie będzie podobało, to wyłączę po prostu podświetlenie i będzie sobie kuler na ciemno. To mogę wyłączyć po prostu przyciskiem power i bez problemu. Nie wiem, czy jest to wszystko programowalne z poziomu komputera, ale nie sądzę. Myślę, że chyba nie, ale to wszystko sprawdzimy. Miało, słuchajcie, nie być Windowsa, systemu operacyjnego. Jak widzicie, system operacyjny jest zainstalowany na dysku. Prawdopodobnie numeru licencyjnego nie ma, no ale sam system jest, więc przynajmniej taki kłopot z głowy. Dobra, uruchomię go, jeszcze Wam pokażę, jakie tam bebechy są w środku, czy nie jest oszukane. I pewnie skończymy ten filmik, może jeszcze coś Wam opowiem, nie wiem, zobaczymy. Tu na górze mamy jeszcze przycisk reset i ten przycisk do zmiany trybu świecenia tych wiatraków. To nie jest za mądre, Wam powiem, bo pewnie na początku się będzie myliło, który reset, który co. I można sobie narobić, ale jak widzicie, o, można sobie tutaj zmieniać tryby działania tego. Tak to wygląda. W komputerku te wiatraki się nie kręciły, dlatego że tam była w transporcie odpięta z tyłu jedna wtyczka. Nie dość, że się nie kręciły, to jeszcze nie pokazywał mi w BIOSie w ogóle obrotów tych wiatraków. Teraz już to naprawione jest, więc się kręcą wszystkie. Mam tutaj, jeszcze Wam pokażę, dokupiłem sobie takie fajne coś, co ma taki hub zasilany osobnym zasilaniem. Tutaj mamy dwa USB, czytnik kart i czytnik dysków. Tutaj jest dysk, czytnik dysków, tutaj SATA, IDE dużych dysków i IDE małych dysków laptopowych. Także taka sobie fajna rzecz. Teraz sobie przejdźmy tutaj do monitorka. Tu akurat robię filmik o tym komputerze, także tak. Tutaj mamy CPU-Z, to można zobaczyć, że jest procesor taki, jaki jest naprawdę. Nic nie jest oszukane.
Można sobie popatrzeć. Płyta główna, inne rzeczy. Grafika też nie jest oszukana. Ogólnie w Cinebenchu to wyszło, proszę ja Was, taki wyniczek, czyli ponad 4000 punktów. I jeszcze mi tutaj się o w 3D Marku wyszedł taki wyniczek. A tutaj mam porównanie ogólnie z innymi komputerami. Tak to wygląda. Ogólnie z maszyny jestem zadowolony, poza tym, że temperatury przy renderowaniu filmu czy w jakimś stresie to potrafi osiągnąć mi niestety powyżej 80 stopni. Także chłodzenie lepsze jest już zamówione. Jak dojdzie, to Wam pokażę, zainstalujemy i sobie razem tutaj spróbujemy zrobić, żeby te temperatury były niższe. Ale to już w kolejnym filmie. A jeśli chodzi o prezentację tego nowego komputera, to będzie na tyle. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Właśnie przerzuciłem się z iMovie makowskiego na razie na Adobe Premiere Element. Tak, bo Adobe Premiere Pro to za drogie i w ogóle za tym po co mi aż tak skomplikowany program. Także Premiere Element i też mi się bardzo fajnie z tym programem pracuje. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.